Nexe, dawaj ready!
Potem sobie osobowość sprawdzisz.
Ready, dawaj Nexe!
Potem sprawdzisz, że jesteś, nie wiem, jesieniarą.
Nexe! A on się wyciszył w ogóle. No to pograne. Miały być eksplodujące kitki, a może raczej implodujące kitki, a wyszło to co zawsze.
No nieźle.
Nexe robi aktualnie test osobowości i prawdopodobnie nie wiadomo kiedy skończy.
Ta.
O bogowie, ten test osobowości.
Test na bycie debilem. <laughs>
Test osobowości, tak, robi test osobowości w tej chwili, jakbyście się zastanawiali.
Serio?
No, na serio, robi i jest wyciszony.
Ja pierdzielę.
Komfortowo, A czasami jak wiesz,
O mój
Ale ten test
jak nie umiesz
Boże.
osobowości to strasznie długo trwa, więc może mu to zająć mega długo ogólnie.
miela, no to ciężko się czuć komfortowo, tak? Nawet jak jest tam jakaś pewność siebie wewnętrzna, no to...
Jejuśku.
No.
Nie mógł sobie zrobić, jak zginie, szybko się wyjebać.
Halo. Chodź grać, gałganie. Później.
Halo?
No chodź.
No.
A gdzie piąta osoba?
Nie, Kamilek Q powiedział, że odpada na razie.
No, gramy bez Kamilka. No, na jedną gierkę
A on mógł odpaść, a
No.
odpada.
ja nie mogłem, no nieźle.
No.
No i zaczynamy.
Bo on był pierwszy.
Implodujące kiteły!
Tak jest.
Zaczęło się.
Implodujące kiteły.
No i się zaczęło. Emocje nad jakimś grzybobraniu.
Wybuchowe kotki 2. Kto by się spodziewał? O, to za mniej kart. Kurde belka, jakoś tak dziwnie.
No, ostrzejsza rywalizacja będzie.
O, zaczynam. Pierwsza karta zawsze jest dobra. Takie są zasady.
Takie są zasady.
Druga też, prawda?
Druga też.
No musisz powiedzieć.
No?
Druga karta jest bardzo bezpieczna.
Trzecia? Jak najbardziej guzik.
A trzecia zobaczymy. <laughs> Dawaj guzik.
Guzik?
No, jestem, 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 jestem.
No dobieraj.
Guzik już najebany.
<laughs>
Tak, leży pod
O!
Ale wiecie, jaki jest problem z czwartą kartą?
talią.
Czwarta karta zazwyczaj wybucha.
Zawsze jest zła. To prawda.
Dlatego wezmę od dołu.
<laughs>
I bęk.
Nie.
No dobra. Jeśli czwarta wybucha, to ja wybuchnę. A, nie wybuchła.
Dobra, to ja sobie zamanipuluję troszeczkę czasem przestrzenią.
Oho.
Manipulacja czasoprzestrzenią tak zwana.
Boże, dobra, mam pytanie. Guzik, Bladii.
Czyli same dobre.
Tak?
Jest jeden temat. Mogę sprawić, że ktoś z was będzie szczęśliwy, a ktoś nie będzie w ogóle szczęśliwy.
<laughs>
To ja poproszę szczęście.
Oho.
A będziesz dla mnie miły w tej grze?
Będę.
Dobra, to guzik ma nieszczęście, jak coś.
Aha, nie fajnie.
Nie ma.
Guzik, masz teraz nieszczęście jak coś.
No, uważaj.
Naprawdę, ale naprawdę?
No przekonaj się sam.
Warto sprawdzić. Nie wiadomo, co nie?
To zaszafluję.
No, wow.
No i tyle byłoby z tego szczęścia, co nie?
<laughs>
Tyle kwestii szczęścia. Tak wiele prosiliśmy?
Fajny Oblivionek, mega mi się wkręcił. Może jeszcze zagramy potem, po ekipowych gierkach. Guzik?
O, nieobliczalny będzie mógł wbić.
A znowu ja!
Guzik? No?
Dobra, to będzie nieobliczalny, też mamy szóstkę na Betrayala.
Ale ten Betrayal to chyba nudny, o co tam się robi?
Zobaczymy, czy tam jeszcze Legion wbicze.
O kurde, pobrałem kartę, ale o dobrze się stało.
Nie no.
Ten Betrayal to nudny chyba, przecież tam nic nie robi się chyba.
Nie no, fajna gierka. Czemu? No to nie grałeś w to nawet.
No wiem, ale jak widziałem, to nudne chyba strasznie się to wydawało.
<laughs> A, o, implodujący.
Ale że
O!
Implodujący kitten!
już?
No już, ale szybka akcja.
No nie no, ogólnie mega fajna jest ta gierka. W sensie, no jest taka planszówkowa.
Dałeś go na sam koniec?
Nie, nie dałem na sam koniec.
A gdzie go dałeś?
Nie powiem ci.
A dałeś mi go?
No, widziałbyś go, gdyby był na górze.
Tak? Nie widzę. A dałeś mi go, czy nie, tak szczerze?
No. Ech, no przecież widziałbyś go na górze, on jest odkryty.
Powtórzę jeszcze raz. Czy włożyłeś go na samą górę, dając mi go?
No nie, no przecież widzisz, że go nie ma.
Nie,
<laughs> No.
Czyli nie dropnę go teraz.
implodujący jest zawsze odkryty, Nexe.
Ech.
Dzięki.
Ale guzik, oj, guzik jest zestresowany, boi się. Nic dziwnego.
Stressing. Tak zwany stressing.
No, 33% to jest już całkiem sporo.
No ogólnie ten Betrayal Beach no, jest fajną gierką, przyjemną.
Poproszę, AB.
Dobra, masz sobie, zaszafluj.
Gimme, gimme, gimme. Fajnie. To też to szafluję.
No i tyle byłoby z tej rozgrywki.
No i dobra.
Nie wiadomo, co mu to dało.
I <laughs> na początku powinien się pojawić implodujący kotek.
Ja
<laughs>
No i co?
pierdolę!
Szafel cię załatwił. A może raczej zachłanność cię załatwiła.
Co za gówno. Fucking gówno.
Dobra, guzik, gdzie tego eksplodującego kitka dałeś, gałganie?
Nie mówię już nikomu nic.
No nieźle.
Bladii, pamiętaj, że ty dostałeś prośbę, znaczy favor ode mnie, nie?
Dzisiaj jest...
Dobra, nie będę ryzykował.
W tej turze
Masz, AB, graj sobie.
Nie
jestem
Więc nie używaj go na
ryzykujesz?
wkurzony.
mnie.
No dobra, to biorę.
No, tak jak myślałem, guzik
Ajajaj.
Oho.
jest znany z instrystwa i niszczenia kolegów.
Niszczenie kolegów.
Tak się składa, że nie dałem tego na samą górę.
Ten winny się tłumaczy.
A piwny?
Piwny pije.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, co zrobi Nexed Mewa.
Piwerko. Piwo, piwo.
Mewonex.
A gdzie dałeś?
Mogę zagrać tego. Daleko, daleko.
33%.
Mewonex.
A mogę...
A wezmę. No i git.
A co zrobi guzik?
Nie, no są daleko.
Kozik!
Co tam widzisz, wariacie?
Dobra.
I see the people.
Weź sobie coś ładnego. Ok.
I see the people. Spoko. Nie nic strasznego. Możecie mi zaufać.
Mówisz?
No dobra, skoro tak guzik mówi, to biorę.
Tak.
To jeszcze może napiszę do Greena, może będzie chętny.
Oho.
A co to mi rzuciłeś? Czekaj, A, ty pobrałeś, a.
Ja nic, ja pobrałem kartę. Ja pobrałem.
Czekaj, ile tam jest? 3. Dobra, to ja sprawdzę na wszelki wypadek.
O, zrób dobrze dla mnie, proszę, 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 proszę.
Oho. Zrób dobrze dla mnie. Mhm.
Szczerze powiedziawszy, nie muszę nic zmieniać. No.
Oho.
O, był implodujący w tym
Kotka widać.
Było widać.
tęczu.
W tym tęczu, no.
<laughs>
Był implodujący w tym tęczu, widziałem go.
Ej, czyli mówisz, że mogę normalnie, ja pociągnę i guzik będzie miał tego. Nie ma tu kotka, tak? Proszę, powiedz mi to, a będę dla ciebie miły, a mogę teraz być dla ciebie bardzo niemiły.
Nie jest to eksplodujący kotek, ani implodujący kotek. Możesz dobierać. Na luziku.
Dobra, super, dziękuję, dobra, bo ja teraz muszę być dla kogoś niemiły. <laughs>
No i czemu na mnie?
No tak wyszło jakoś.
No kurwa! Nic wam nie robię! W żadnym... Ale jesteście!
Jacy jesteśmy?
No ja pierdolę!
No guzik, nie może się tak znęcać nad innymi po prostu.
No zostaw mi tę kartę! Kurwa!
<laughs>
No kurwa! No ja pierdolę!
No guzik, nie denerwuj się.
Jacy jesteśmy? <laughs>
Nazywają ciebie Guzik, Guzik Szczodry, ten co karty rozdaje.
<laughs> Guzik szczodry.
Zobacz, Ebi, i mam nadzieję, że nie poleciałeś
No.
No.
ze mną w chuja, bo byłem dla ciebie, mógłbym dla ciebie być tak niemiły.
No nie poleciałem z tobą w chuje. Pod tą kartą jest implodujący kotek, więc jak guzik dojdzie do toru guzika, będzie śmiesznie.
Uuu, dziękuję bardzo.
Na szczęście guzik jest znany ze
No i git.
Ja pierdolę!
swojego intrystwa.
<laughs>
Czy guzik imploduje tak jak zawsze to robi?
<laughs> To kurde.
O kurde, grubo.
To proszę z powrotem.
Mocne.
Dajcie, daj no, podaj no, poproszę, proszę, Ebi, proszę, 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 proszę.
Nie mam, nie mam.
Dobra, reversa wziął wyjebany.
Niestety.
Aha.
<laughs>
No cóż.
No to chuj.
Oho.
Guzik.
<laughs> Oj, oj, oj.
No nie mam akurat kontroli nad tym, w kogo strzeli piorun.
Guzik. To mi się nie podobało. Nie podoba.
Ja pierdolę.
Cofnij to. No.
Cofnij swoje słowa.
Cofnij to, guzik.
<laughs>
Ech.
Oho.
Guzik!
<laughs>
<laughs>
Guzik, to mi się nie podobało, cofnij to.
Ja pierdolę!
<laughs>
Bladii jest po prostu mistrzem nope'ów.
I reverse, i reverse, i reverse to ostatni.
Ja pierdolę.
Dobra, i teraz wiesz, co jest guzik piękne? Kto od mieca wojuje, od
Masz drugiego.
Rivers, kurwa jebany.
mieca ginie.
No nieźle, nieźle, guzik, no.
Co? Kto od miecza kurwa wojuje? Nic ci kurwa nie zabrałem wcześniej w tej gierce.
<laughs> Guzik, imploduj, myk, myk.
<laughs>
A ty stwierdził... Ja pierdolę.
<laughs> Implodacja,
Ale się zesracie.
Imploduj tak jak zwykle.
celebracja.
Wszyscy się zesracie zaraz. Wszyscy się zesracie.
Tak jak zwykle, guzik. Guzik w swoim świecie. <laughs>
Tak jak zwykle, implodacja guzika.
Wystrzelony.
No.
Ja pierdolę.
No dobra, uwaga, mamy tak, 33.
Kocham tą grę, kocham tą grę, kocham tą grę, kocham tą grę.
Ile tu mamy procent? 66? Dwa wybuchowe kotki w tym tęczu.
No.
Dwa wybuchowe kotki, jeden niewybuchowy.
To prawda.
No i się rozjuszyłem.
Ajajaj, no nie fajnie, kurde.
<laughs> Stary, idź tam se poświeć.
Mała szansa, że będzie coś dobrego, ale z drugiej strony żal byłoby nie wziąć tej potencjalnie dobrej karty. Jak to się mówi, ryzyk, fizyk. O.
O kurde. No i zaczynają się problemy.
To tylko 100%.
No dobra, Bladeuszu, pozbyłem się wszystkich naupów, oddawaj.
Czemu nigdy nie atakuje AB'ego, kurwa? On zawsze ma na koniec 8 kart.
Dobra, masz.
<laughs> Dziękuję ci, Bladeuszu.
Baby był dla mnie miły.
Daj jeszcze jedną.
Nie.
<laughs>
O! Jesteś pewien? Daj jeszcze jedną. <laughs> Wezmę tą.
Ja pierdolę, nie wytrzymam zaraz.
<laughs>
Co za złodziej pierdolony.
O, i zużyję tego dyfuza, żebyś go nie miał, żebyś go nie mógł odzyskać. <laughs>
Ajajaj, pechowo wylosowało się.
Zostawię go na górze. No cóż.
Czyżbym miał 100% na to, co się stanie?
Tak.
Nie, na pewno nie.
AB, pamiętasz, jak byłeś dla mnie miły dzisiaj całą rundę?
No. Tak.
No dobrze, <laughs> ja też.
No nieźle, ja też byłem dla ciebie miły i co?
<laughs>
Ale AB był bardziej.
No i nie fajnie się zachowałeś.
No, to prawda.
No.
Uratowałem mu dupę.
To tak, po pierwsze... Kurde, tylko kto to ma? Ty masz defuzę jeszcze i jednego chyba, co nie z tego co pamiętam.
Nie mogę ci powiedzieć.
No, tak mi się wydaje. Dobra, dawaj AB, zobaczymy.
<laughs> Próbuj. No to bierz. Ach, mega przydatna karta.
No. No dobra.
<laughs> Powiedz co mi, Nexe, masz?
O kurwa. Oj, oj, oj.
<laughs> Masz czy nie masz?
Co mam?
No tego atak.
Nie mam.
Nie masz?
No nie mam, więc to będzie mój koniec, jak mnie dasz.
Kurde, kusisz.
Kusisz, żeby był twój koniec.
Nie mam, nie mam.
No, kusisz.
No to Nexe w takim razie nie mogę zrobić nic innego. Jak się ciebie pozbyć?
O jak? Ale czemu myślałem, że ten stargetowany był? To czemu nie dałeś Bladiego?
No, bo jesteś większym teraz, znaczy gorszym celem, bo ma tylko 3 karty, a ty masz 7.
Jesteś po prostu większym zagrożeniem.
Byłem dla niego
Większym zagrożeniem.
Tak,
miły.
Widzisz, kurwa?
dokładnie.
Widzisz,
Ale
To nazywa
kurwa?
ja dla ciebie też, Nexe, byłem miły.
się Nexe Zdrada.
Byłem dla niego miły.
Użyj Uno Reverse, póki jeszcze możesz.
<laughs> No niestety, Nexe, musiałem to zrobić na koniec.
Jaka kurwa bita.
Musiałem to zrobić.
Zdradził cię, zdradził cię.
Rozumiesz to, jaka kurwa bita, Bladii?
Wykorzystał twoje zaufanie i cię zdradził.
Bladii, przepraszam, że byłem niemiły dla ciebie.
<laughs> Oj no.
Czy ja mogę ci oddać jakąś kartę?
Ale Nexe, raz cię uratowałem, a raz się ciebie pozbędę, no cóż.
Wiesz, co jest najgorsze, że kurwa jakby były 4, to bym to przeżył jeszcze. Ale dobra, nie defuzuję się nawet. Mam dwa defuzy skip, ale no.
No cóż.
Szkoda tracić czasu.
I
No właśnie, bo jest dla mnie większym zagrożeniem.
Obrzydliwy chuj siebie jest!
Miałeś 7 kart i nie miałeś jak tego skipnąć?
<laughs> Nie no, miał.
Mega słabe.
Miał prawie wszystkie.
Miałem 4 skipy, no ale miałem 6 tur, nie?
No.
niestety pech jest taki, że wszystkie moje karty, które mi zostały, są bezwartościowe.
A.
No niestety, Bladeuszu.
Dlatego nie będę nic robił. Po prostu, poczekam.
<laughs> Po prostu poczekamy do końca życia, aż wyjdziesz.
<laughs> Po prostu poczekam. <laughs>
<laughs>
AB to największy fiut w eksplodujące kotki.
Po prostu poczekam.
Tytuł na odcinek sam się stworzył.
No.
Wystarczy tytuł zdrada.
Dobra.
<laughs>
No niestety.
No. Tak to byłbym drugi, gdybym na ciebie Nexa nie dał.
Koniec.
A teraz jestem pierwszy.
Bad ending.
<laughs> No cóż. A jeszcze miałem skipa na wszelki wypadek.
Zajebiście. Wtedy jakbyś był drugi, miałbyś kolegę, a w tym momencie to chuj ci do dupy.
<laughs> Aha.
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Nie no, zagramy jeszcze jedną.
Aha, jeszcze jedną chcesz? No dobra.
No jeszcze jedną.
Nie, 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 przerwa,
Ostatniego, laścika.
Żebyś mógł się... Nie, Nexe,
przerwa, nie.
Koniec!
żebyś mógł się
Długo
Koniec,
zrewanżować.
i
Żebyś mógł się zrewanżować.
koniec, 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 koniec.
szczęśliwie.